Siemanko, witajcie w nowym vlogu. Mam jeszcze dosłownie sekundę, więc postanowiłam się z wami przywitać. Pranie w tle, ale co zrobić teraz schnie w domu. Chcę wam powiedzieć, że kupiłam tusz wodoodporny. Poczytałam sobie trochę w internecie, w ogóle poszukałam też na stronach internetowych, w sensie takich drogerii, Hebe, Rossmann, Natura i wcale nie ma dużego wyboru, jeśli chodzi o tusze wodoodporne. Myślałam, że ich jest ich więcej. Essence ma jakiś na pewno, chyba z Bell jakiś znalazłam. I właśnie Max Factor. Słuchajcie, bardzo dużo dziewczyn polecało dwa tysiące calorii z Max Factora. I poszłam do Hebe i ogólnie chciałam kupić e, tę wersję brązową. Niestety nie było, więc wzięłam czarną. I ona kosztowała, ona, ten tusz kosztował dwadzieścia dwa złote, więc był sporo przeceniony, bo normalnie kosztuje około czterdziestu. E, ja go kiedyś miałam, ale to było jeszcze chyba wtedy, jak byłam w Anglii, więc naprawdę dawno temu, więc nie pamiętam, czy on jest fajny, czy on nie jest fajny, jak on malował. Ale też się na niego skusiłam, bo oprócz tego, że dziewczyny pisały, że on jest trwały i faktycznie się nie rozmazuje, to ta szczoteczka jest z naturalnego włosia i jest dość mała, więc pomyślałam sobie, że na dolne rzęsy będzie idealnie. I dzisiaj go użyłam i muszę wam powiedzieć, że mam całe rozmazane tutaj oczy, szczególnie to. Ja mam bardzo małe te rzęsy, liche, krótkie i w ogóle takie rzadkie, że je jest ciężko pomalować, ale myślałam, że ta szczoteczka jakoś tak złapie te rzęsy. No niestety, malowałam sobie cały czas skórę, ale to też może jest kwestia po prostu przyzwyczajenia do tej szczoteczki, nie wiem, no nauczenia się, malo-, żeby, żeby jakoś ładnie to pomalować, nie mam pojęcia. W każdym razie dzisiaj <laughs> oceniam efekt od zera do sześciu na dwa, także będę się uczyła, będę próbowała i no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast oko jest fajnie podkreślone, jak te dolne rzęsy są pomalowane, więc taki miałam zamiar, myślałam, że właśnie to dzisiaj się stanie, ale no jest słabo, nie ma co ukrywać. I chcę wam jeszcze zrobić update tego pudru z Bell Hypoallergenic, też wam go pokazywałam w tym samym vlogu, co mówiłam o tuszu wodoodpornym. Ten puder. Nakładany gąbką, faktycznie, słuchajcie, lepiej się trzyma, lepiej matuje i mam go teraz właśnie tutaj w strefie T i wydaje mi się, że trzyma się dłużej. Skóra się aż tak nie świeci, czyli widzicie, te pudry coś takiego mają, że tak jak ten Eveline bananowy, co wam ostatnio pokazywałam, że nakładany pędzlem on utrwala, ale już nie tak mocno i też tak nie matuje jak nakładany na mokro. Dziwne, trochę dziwne moim zdaniem, ale no bo kto by kiedyś pomyślał piętnaście lat temu, żeby coś na mokro nakładać. Natomiast to jest jakaś metoda, nie wiem co to jest w składzie, ale zdecydowanie lepiej się trzyma na twarzy i, i lepiej matuje. Także dobra, słuchajcie, ja uciekam, bo tu już jest chyba mój czas. No, tak mniej więcej mój czas, więc uciekam i będę się z wami łączyła jakoś e, wkrótce. No i mamy piątek. Ubrałam dzisiaj czerwoną bluzę. Ja nie wiem, czy wy tą bluzę, ale widzieliście, ona ma kilka lat, nie wiem ile. Kupiłam ją kiedyś w Reserved i mam do niej niebieskie dżinsy.
Ogólnie y, ostatnio na Instagramie wyświetlił mi się kilka razy taki look, że ktoś miał właśnie czerwone coś u góry, sweter, bluzkę, koszulkę, niebieskie dżinsy i ciemne włosy. I tak mi się to spodobało, że postanowiłam dzisiaj założyć ją na próbę i zobaczyć, jak się będę w tym czuła, dlatego że ja tą bluzę, tak jak wspomniałam, kupiłam kilka lat temu i ani razu jej nie miałam w ciągu ostatniego roku. Na początku jak ją kupiłam, to ją kilka razy założyłam, ale kilka razy i to jest w zasadzie tyle. Nie wiem, czerwony kolor jest bardzo specyficzny, bo niby dużo osób ładnie... <laughs> Nie, nie, poczekajcie, poczekajcie. Niby pasuje wielu osobom, ale jakoś my się nie lubimy w tym kolorze. Nie wiem, na Instagramie ogólnie, takim polskim naszym, ja rzadko widzę kogoś w czerwonym, w czerwonej górze. Także nie wiem, założę, zobaczę i wtedy się zastanowię, czy kupić czerwony sweter, bo mam jeden na oku, taki z Vinted i nie wiem, czy go kupić. Tak już wczoraj prawie kliknęłam, ale mówię, dobra, założę najpierw taką bluzę i się przekonam, czy w ogóle chcę. Ja też dzisiaj jakoś specjalnie się nie malowałam, postawiłam tylko i wyłącznie na, na rozświetloną buzię. Nie mam w zasadzie nic na oczach, mam tylko delikatnie tutaj przy samych rzęsach taki brązowy cień, wytuszowane rzęsy, dół, nie patrzcie, znowu tragedia, <laughs> słuchajcie, nie umiem malować tym tuszem. I nałożyłam sobie na usta tą e, pomadkę z Bourjois. O tą, w kolorze mm, zero cztery Peach Club. Cały czas ją używam, cały czas ją mam, także bardzo ładny kolor. Jak ją nałożycie normalnie, tak, to ona jest i bardziej intensywna, natomiast ja przyłożyłam sobie chusteczkę i dzięki temu ona jest taka, taka właśnie jak bluza, taka pomarańczowo-czerwona. Ładnie wygląda. No, także słuchajcie, dzisiaj jest piątunio i brzydki piątunio. Ja jadę z kolegą, bo właśnie pada, więc mam jeszcze trochę czasu. Nie wiem, czy nie odkurzyć. Zmieniłam przed chwilą franeczce w kuwecie, także zaraz zobaczę. W ogóle, o właśnie, pokażę Wam może też to opakowanie, dlatego że zobaczcie, co ja zrobiłam z tym kremem. Przecięłam go. Ja Wam chyba trzy tygodnie temu mówiłam, że ja go kończę. Słuchajcie, on się nie kończył. Cały czas niby tam już nic nie było, a potrząsnęłam i leciało. Wyobraźcie sobie, że jak otworzyłam to pudełko, tą tubkę, tam było tyle produktów w środku, że jeszcze przez cały tydzień go używałam, także teraz już nie będę grzebała, bo mi się już dzisiaj, słuchajcie, polało, więc, bo ja się maluję tutaj przy tym <laughs> okapie, no bo nie mam światła w ogóle takiego, żeby się malować, a na stojąco w łazience absolutnie nie lubię, także ja muszę siedzieć, więc, yy, więc już nie będę tym, bo rano jest ciemno i zaraz sobie coś, wiecie, gdzieś mi kapnie i będzie dopiero na spodnie albo coś, chociaż ja się maluję w piżamie, ale no nieważne. Już nie ma co tam grzebać, tyle co mogłam wygrzebałam, słuchajcie, i jeszcze raz wam tylko powiem, że ten krem z Lumene jest ekstra. Zobaczcie, jaka jest piękna buzia rozświetlona. Naprawdę, to jest tak fajny produkt. Na początku go nie doceniałam, ale potem zobaczyłam, że nie dość, że pięknie, naturalnie wygląda, ta skóra wygląda po prostu jak No taka, zobaczcie, no taka mega super ekstra wypielęgnowana. To jeszcze on się nie waży, z nim się nic nie dzieje, tylko z tym kolorem uważajcie, no bo light jest dość jasny, chociaż na teraz wydaje mi się, że jest całkiem spoko, ale jak zaczęłam go używać, ja go kupiłam jakoś na wiosnę, to ja już troszeczkę się opalałam, bo było szybko ciepło i szybko było słońce. Też stosowałam dość dużo samoopalaczy, teraz tak raz w tygodniu sobie posmaruję twarz, dekolt, ręce, tutaj górę głównie. Także yy, z tym kolorem sobie najlepiej, tylko ja nie wiem, czy gdzieś to można zobaczyć te produkty, czy to tylko tak internetowo się kupuje. No ten kolor nie jest zły, ale też on nie jest jakoś super żółty, on jest raczej taki neutralny, także no to tyle, co chciałam wam powiedzieć. I teraz czeka w kolejce, od jutra zaczynam stosować Felicea. Chociaż nie wiem, gdzie będę go stosowała, bo słuchajcie, żółta strefa, u nas w ogóle jest tyle zachorowań, wszyscy sobie na wakacje przyjechali nad morze i teraz niestety jest jak jest. Eee, u nas chyba w firmie też będzie tak, że będziemy pracować zdalnie. Ja nie chcę, ja będę jeździła na pewno do pracy, nie wiem czy codziennie, ale ile się da. Ja nie lubię pracować z domu, dla mnie to jest jakaś męczarnia totalna. Ja wiem, ja, znaczy dla mnie praca to jest wstaję, idę, wychodzę, ubieram się, odbębnie wracam, a nie siedzę w domu, bo ja wtedy łażę, nie wiem co ze sobą zrobić. Inaczej się pracuje, niby wiem w sensie, co, znaczy właśnie jak to wytłumaczyć, ja wiem co mam zrobić, ale jakoś tak nie mam takiej motywacji. Tu ktoś zadzwoni, tutaj jedzenie sobie przygotować, a tu coś włączę i to jest po prostu coś strasznego, nie lubię. Także zobaczymy, co się będzie działo, też raczej nigdzie nie wyjdę w sensie... Mm, w sensie towarzysko, wiecie o co chodzi, bo no gdzie, no trochę teraz strach gdziekolwiek wychodzić w takie miejsca typu imprezy, puby i tak dalej, a to dalej jest otwarte, natomiast tak nie wiem, muszę się zastanowić, więc no, także to tyle, słuchajcie, idę teraz, zobaczę jeszcze, czy pochodzę po domu w tej bluzie, zobaczę, czy się przebiorę, czy nie, jak nie, no to jeszcze sobie może zdążę odkurzyć i, i będę się z wami łączyła pewnie już jutro, albo może jak przyjdę z pracy, zobaczymy. Jeszcze nie wyszłam, ale też się nie przebrałam, także tak już zostaje, tylko chcę wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz odnośnie tych buciorów. Zamówiłam sobie czterdzieści jeden, to są te, które wam pokazywałam w holu. Zamówiłam sobie czterdzieści jeden, czterdzieści oddałam, dlatego że wiecie co, chodziłam w niej w domu i faktycznie jakby jedna stopa była za bardzo aż na styk. I tak pomyślałam sobie, no dobra, oddam te buty, tym bardziej, że ja miałam chyba wczoraj ostatni dzień, żeby je oddać, dlatego po pracy jechałam do Gdańska, do forum, żeby... No, żeby mi ten termin nie przepadł, bo do, nie, słuchajcie, nie mogę się zdecydować na te buty. Ogólnie teraz mam czterdzieści jeden i słuchajcie, mam wrażenie, że one mi chlapią. One są po prostu tak duże. Tu brakuje jakby połówki między tymi butami i ja nie wiem, czy się nie skończy tak, że ja oddam te buty w ogóle, bo wiecie o co chodzi? Na długość możecie sobie wkładkę włożyć, ale one, jak jest też większy rozmiar, to one są tutaj całe takie szerokie i zobaczcie, one i tak są mocno związane, przecież ja ich nie mogę tak związać, żeby tutaj nie było tego języka widać. Nie wiem, no Chyba jak ktoś ma szerszą nogę troszeczkę, to może one też inaczej będą wyglądały. One są tak fajne, uważam, że naprawdę są ekstra zrobione i takie mega stylowe, ale no co z tego, jak tutaj trzeba dopasować stopę do tych butów. Ja nie umiem, po prostu nie umiem. Może jakbym przymierzyła jeszcze jakieś czterdziestki, ale nigdzie w sklepie nie mogłam znaleźć. Ale może jakbym przymierzyła, to też wiecie, rozmiar rozmiarowi też nie jest równy, więc może jakoś bym znalazła parę lepszą, nie wiem. W każdym razie no te wydają mi się za duże, także obawiam się, że skończę bez tych butów, ale ja jeszcze jedne, słuchajcie, zamówiłam, też tego typu, tylko krótsze, więc też z H M u, na promocji były, ale to wam opowiem, jak przyjdą, ale to już chyba będzie następny vlog, zobaczymy. W każdym razie, no te teraz mam trzydzieści dni na oddanie, więc w razie czego jeszcze na razie mogą sobie stać. Spróbuję włożyć wkładkę, jak przyjdę z pracy, bo teraz już nie ma na to czasu i zobaczę, ale coś po prostu jest mi tak za luźno, za szeroko i boję się, że tu gdzieś będą mi po prostu obcierać te buciory, także dobra, teraz już naprawdę uciekam. Normalnie to będzie vlog z jednego miejsca, ale słuchajcie, nieoczekiwanie przyszły moje buty z H M u. Ja dostałam taką e, informację wczoraj, że została nadana paczka, czy tam, że D H L posiada dane elektroniczne paczki, ale nie dostałam nic, że towar został wysłany, przynajmniej nie, chyba że mi do kosza wpadło, ale zawsze normalnie dostaję i dlatego byłam zdziwiona, że już o dziesiątej rano miałam es em es a, żeby odebrać paczkę. I słuchajcie, przyszły te buty, które zamówiłam. One wyglądają tak. Coś takiego podobnego, one wszystkie są takie traperowate, masywne i tak dalej. Te są zdecydowanie krótsze, tamte są dziś o tyle, myślę, że dłuższe. I te mają misia w środku. I słuchajcie, one były też za sto trzydzieści dziewięć złotych przez cały czas. Ja je miałam w koszyku, te i tamte. Zdecydowałam się na tamte, natomiast te gdzieś tam były w ulubionych i słuchajcie, ja wchodzę dwa dni temu, a one po czterdzieści dziewięć złotych, wy rozumiecie, to prawie stuwa, no dziewięćdziesiąt złotych przeceny, także od razu je zamówiłam, jeszcze wtedy była pełnorozmiarówka, ale już po chwili nie było w ogóle żadnych rozmiarów i przyszły. I słuchajcie, ta czterdziestka jest idealna, to jest właśnie to, czego brakuje w tamtych butach, bo tamta jest jakaś, ten tamten but jest jakiś niewymiarowy, on też jest sztywniejszy i może też przez to ma człowiek wrażenie, że te numery są nie takie, jakie powinny być, no ale nie, no coś tam tak nie leży w tym bucie. W tym jest, słuchajcie, bo mam jednego założonego, idealne buty, naprawdę. Tylko teraz pytanie, czy ja potrzebuję takich krótkich i z misiem całych, bo nie wiadomo, jak z tą zimą będzie i w sumie tak się zastanawiam, no one są fajne, zobaczcie, ale kurczę, nie do końca w sumie taki typ buta mnie interesował, <laughs> także wzięłam i tak trochę, powiem wam szczerze, no dlatego, że były po czterdzieści dziewięć złotych, a wcześniej były po sto trzydzieści dziewięć, tak pomyślałam, Boże, jaka przecena, a i tak je chciałam, ale to takie nie było do końca przemyślane, ale z drugiej strony, no są tak wygodne, że tak się zastanawiam, czy, czy lepiej sobie tych nie zostawiać, nie zostawić zamiast tamtych. No nie wiem, spróbuję założyć jednej i drugiej i wam się pokazać, poczekajcie.
Jezu, jaki tu jest syf, ale słuchajcie, tak przyszłam z pracy i wszystko rzuciłam, więc na to nie patrzcie. Chcę wam pokazać te buty, no. Dwa różne buty tak naprawdę, trochę podobne do siebie, no bo fason mniej więcej taki sam. Te zdecydowanie wyglądają na masywniejsze, ale też dlatego, że one są długie, więc one zawsze będą wyglądały na masywniejsze. Nie wiem, czy też to widzicie, one są mi tutaj trochę luźne, bo no to jest jednak czterdzieści jeden, więc ten rozmiar jest taki... Hmm. Bym musiała chyba wkładkę włożyć do nich, jakbym miała je nosić, bo zobaczcie, one się tak trochę marszczą, ale nie wyglądają źle, wyglądają dobrze. Hmm. Tylko są no duże, no nie będę ukrywała, no są duże. Natomiast te, słuchajcie, jak kapcie, Boże, jakie buty w ogóle. Tylko mówię, nie wiem do końca, czy ja takie właśnie potrzebuję. Więc jakbym teraz coś ubrała do nich, to też by fajnie wyglądało, ale mi chodziło właśnie o takie masywne, kurcze, ciężkie buciory. Wiecie co, nie wiem, co mam zrobić. Teraz to się zrobiłam sama w balona, bo jakbym ich nie zamówiła, to bym przynajmniej miała łatwiejszą decyzję, bo bym się tylko zastanawiała, czy po prostu te tutaj, te, czy je zostawić, czy nie. A teraz mam, nie dość, że nie wiem, czy je zostawić, to jeszcze nie wiem, czy co z tymi zrobić. Także sama się wkopałam. Noga zdecydowanie większa wygląda w tych czterdzieści jeden. Tak jak widzicie, ale no to jest taki fason buta, kurczę. Nogi nie widać, także jak będzie zimniej, to można tak chodzić. Ja pierdzielę, co tu zrobić? Franeczka znowu w klatce, zobaczcie, siedzi i je. Franuś! Franusia! Zawsze udaje, że nie widzi, a ona widzi wszystko, bo ona ma oczy jak kameleon. Na każ-, z każdej strony wszystko widzi, tylko ogonka nie widzi, także... No, dobra, nie wiem, pomyślę. Pomyślę, zastanowię się, ale powiem wam tak, takich butów jak te, to ja nie miałam już dawno, żeby były takie wygodne i tak idealnie dopasowane. Po prostu rozmiarowo idealnie. Dobra. Uciekam, pozastanawiam się, ale mam ochotę sobie zrobić herbatę i obejrzeć coś na YouTubie, bo ja dos-, dopiero, słuchajcie, przed sekundką weszłam, jest piętnaście po czwartej, także ja weszłam, rzuciłam tylko bluzę i wszystkie rzeczy i jeszcze muszę odkurzyć, bo rano tego nie zrobiłam, także no, uciekam i... A nie, jeszcze wam coś powiem, poczekajcie. Ja mam dzisiaj troszeczkę inny makijaż. Ja wam to chyba rano mówiłam, że mam tylko tak delikatnie przyciemnione tutaj linie rzęs. Nic nie nakładałam na oczy. Pierwszy raz od kilku miesięcy. Ja przez cały czas nosiłam ten cień z Revlon, ten taki złoty. Często też jakiś brązowy i tak dalej, albo kreskę domalowywałam, ale zawsze coś miałam, a dzisiaj nic praktycznie nie mam. I słuchajcie, tak mi się ten look podobał, jakoś tak patrzyłam na siebie i tak się dobrze w tym czułam. Nie wiem, czy dlatego, że to jest coś innego, czy po prostu dlatego, że te rzęsy tak ładnie wyglądają, bo zobaczcie, to jest znowu ten tusz L'Oreal Paradise Extatic, dobrze mówię? Extatic, Paradise Extatic? Chyba tak.
No i dolne rzęsy też pomalowane, także zupełnie jakoś tak mam wrażenie, ta buzia inaczej wygląda. Mega mi się to podoba i chyba na razie będę się tak malowała. Szybko, bo nie trzeba tam, wiecie, nic paćkać i tylko troszeczkę tutaj pomalowałam pędzelkiem i to wszystko. I naprawdę jakoś tak dobrze się czuję, także no, to tyle o makijażu. Teraz uciekam. <laughs> Teraz tam, kurde, pranie stoi, no wiecie co? Co za wstyd. No dobra, także uciekam i do zobaczenia yy, pewnie już jutro. Słuchajcie, dzisiaj po raz pierwszy od długiego czasu użyłam tego podkładu Felicea, dlatego że skończył mi się krem C C z Lumene. Mówiłam Wam ostatnio, że już nie mogę się doczekać, jak on się skończy i niestety teraz żałuję. Słuchajcie, ja zapomniałam w ogóle, bo ja tego podkładu używałam tylko raz, jak robiłam chyba Wam test, ja zapomniałam, jaki on jest gęsty. Ja się przyzwyczaiłam do takiej delikatnej, aksamitnej konsystencji, której praktycznie w ogóle nie ma na twarzy, nie czuć, nie widać i ta skóra po prostu pięknie, świetliście wygląda. Tutaj jest coś po prostu, czego ja niestety już nie lubię. Ja się chyba przez te kilka miesięcy odzwyczaiłam totalnie od tego typu produktów. Podkład jest mega gęsty. Najpierw nakładam zawsze palcem, nie mogłam go rozsmarować. Potem próbowałam doklepać y, gąbeczką. To słuchajcie, na nosie miałam pełno suchych skórek. Cały czas go czuję na twarzy. Nie wiem, jak będę go używała. Prawdopodobnie będę go musiała mieszać z jakimś e, produktem, może z tym e, serum z Fluff, co kupiłam, bo tam jest nawet napisane, że można mieszać. No nie dam rady samego używać, po prostu nie dam rady. To jest dla mnie coś takiego, czego ja nie lubię i niby jakieś tam krycie ma, ale no niby dobre, natomiast ja nie wiem, ja jakoś mam wrażenie, że moja skóra lepiej wyglądała po tamtym podkładzie. No ale co, cała butla, trzeba wykorzystać. Widzicie, tak to jest kupowanie na zapas. Kurczę, teraz jeszcze przed chwilą oglądałam jakiś filmik yy, i jakaś dziewczyna powiedziała, o ta co tam jest. Nie wiem, jak ona się nazywa, nie chce mi się tam patrzeć. W każdym razie ona powiedziała, że będzie promocja w Rossmannie od szesnastego października. Ja nie wiem, czy wy ten filmik widzicie, jak już jest ta promocja, czy nie. Natomiast na pewno y, przyczaję się na jakiś korektor. Ja mam, słuchajcie, kończę ten z Eveline, to jest ten Liquid Camouflage. Mam jeszcze jeden chyba, bo jeden chyba skończyłam i mam jeszcze jeden, ale no on jest w torebce. I mam ten Liquid y, Camouflage też. <laughs> Z Lovely, tak sobie nazywają. W każdym razie ten jest cały nowy, ale wiecie co? Ja mam takie ostatnio sińce pod oczami, że nic mi nie chce ich zakryć. Jeszcze mam coś takiego, też czasami sobie używam, to jest z Wibo. Ale wiecie co, chciałam jakiś taki w pędzelku dobrze kryjący korektor i nie wiem jeszcze co kupię, ale no coś będę chciała na pewno na tej promocji kupić. I jak będzie, no to kupię chyba L'Oreal yy, ten tusz znowu na promocji, dlatego że słuchajcie, kupiłam drugi i drugi jest tak samo fajny jak był pierwszy, czyli uff. Mówiłyście, że wam się nie sprawdzały, że trafiłyście na buble. Ja wiedziałam, że tak może być i liczyłam się z tym, że mogę trafić na bubla. Na szczęście udało mi się trafić na fajny, super maluje. Dzisiaj go nie użyłam, bo dzisiaj tak raczej nie planuję nigdzie wyjść, a trochę w sumie szkoda, bo jest teraz godzina jedenasta.
I jedenasta czy dwunasta? Chyba jedenasta. Jest niedziela i jest piękna pogoda. I chciałam jechać nad morze, ale wiecie co? Nie chcę tak jechać w ten tłum. Ja mam jutro wolne, więc ja chyba sobie jutro ten dzień wykorzystam na taki totalny chill. Tylko to będzie chill w deszczu, dlatego że ma padać, no ale co zrobić? Tak to właśnie wygląda. Ale chyba tak zrobię. Wezmę kamerę i po prostu sobie pojadę. Chcę też jechać do forum, na spokojnie sobie przejść i coś zobaczyć. Mam ochotę na mm, spodnie beżowe, ale beżowe takie ciemniejsze i na ciemniejszy beżowy sweterek. Także albo bluzkę, cokolwiek. Także taki jest mój plan na jutro. Jutro już pewnie będzie nowy vlog, bo nie chcę tego przedłużać. Ja w ogóle, słuchajcie, nie, nie nagrywałam przez kilka dni i nie wiem, yy, ile mam materiału standardowo. Także paznokcie mam znowu pomalowane, słuchajcie, tym lakierem z, z Lovely. To jest ten numer e, cztery. I na to mam tą odżywkę z Golden Rose, tą z Prodigy. Także znowu ten sam zestaw, znowu bez żadnego, ja ostatnio mam powiedziałam top coatu, bez żadnego tego, wiecie, bez żadnej odżywki pod lakierem. Zobaczymy, jak tym razem się utrzyma, ale piękny jest ten lakier, uwielbiam. Co prawda mógłby być bardziej czekoladowy, jest wiśniowy, ale to nic. Też ładnie po prostu wyglądają takie ciemne paznokcie. Ja w ogóle też wczoraj sobie, słuchajcie, powyciągałam troszeczkę takich butów, e, już botków, dlatego że w sumie chyba zacznę nosić niedługo. Tak chodzenie w adidasach, w ogóle też te spodnie slouchy miałam ostatnio ubrane i trochę mi było zimno, bo jak wiecie, jestem wysoka i te slouchy są dla mnie takie dość krótkie. Nawet jak założę botki, to i tak będą za, za krótkie. I niestety podjęłam decyzję, że na dziewięćdziesiąt procent zwracam te botki z H M u. Po prostu, słuchajcie, te dłuższe. Nie mogę ich dopasować do nogi, no po prostu nie mogę. One mi są całe za luźne w tym rozmiarze. Tamte z kolei takie na styk. Nie wiem, co się dzieje z tymi butami. Nie wiem, czemu taka rozmiarówka dziwna, ale chyba na siłę nie ma co brać. I mimo tego, że ja, mi się one mega podobają, ja je Wam nadal polecam. Jak macie możliwość dobrania sobie rozmiaru, to je kupujcie, bo za sto trzydzieści dziewięć złotych to uważam, że one są nie dość, że ładne, to jeszcze świetnie zrobione, ale kwestia tylko tego rozmiaru. Także no ja chyba je oddam i no na dziewięćdziesiąt procent je oddam i zostawię sobie tylko te krótsze, będę miała na mrozy, bo one są, wiecie, z tym misiem. No, a teraz w ogóle nie wiem, co mam ubrać, bo jest taka pogoda piękna, jest słońce, że w ogóle nie wiem, ile jest stopni, nie mogę wziąć telefonu, bo kamera stoi na telefonie, dlatego że <laughs> jest, z kamera stoi statyw na łóżku i by się przechylił, ale jest pewnie koło dziesięciu, mi się wydaje, także nie wiem, co ubrać. Takie słońce, że wygląda, jak się siedzi w domu, jakby lato było. No, także słuchajcie, uciekam teraz i może jeszcze na koniec w sumie tego vloga pokażę Wam e, strój dnia, w czym wychodzę.
I dopiero teraz jak nagrywam outfit, widzę, jakie mam brudne lustro, ale no trudno. Tutaj słuchajcie, jest poduszka balkonowa, dlatego że ostatnio padało i ona mi zmokła. Raz, potem drugi i tak ją tutaj stawiam, żeby ona przeschła, bo nie mam gdzie, bo słuchajcie, Frania ją gryzie, także nie wiem w ogóle, co z nią zrobić na zimę. Ona jest taka wielka, że za bardzo nie mam miejsca, gdzie by ją schować, ale zobaczę, pomyślę. W ogóle jakby ktoś Frani szukał, to oczywiście siedzi tutaj grzyb mały. Franusiu!
Udaje, że nie słyszy. Franuś! No widzicie, to jest właśnie <laughs> cała, cała Frania. W każdym razie, nie wiem, czy jestem dobrze ubrana, nie mam zielonego pojęcia, ale ubrałam taki zwykły szary t-shirt z krótkim rękawem. On jest, słuchajcie, stary jak świat, w ogóle trochę skulkowany tutaj, ale pod kurtkę może być, dlatego że nie wiem, co mam ubrać, a mam ochotę na szary t-shirt. Ja ostatnio zamówiłam jeden t-shirt z Zalando, nie powiem wam jeszcze nic o nim, dopiero jak przyjdzie, otworzę go przy was, przymierzę i zobaczymy, czy faktycznie ta firma jest taka super ekstra, jak e, wszyscy mówią, bo bardzo są polecane te rzeczy, ale one są dość drogie, także zobaczymy. Na razie zamówiłam sobie jeden szary t-shirt, też nie wiem, czy trafiłam z rozmiarem, ale to się okaże. E, do tego założyłam ramoneskę z Zary, cały czas noszę tą mniejszą, póki jeszcze nie mam żadnego swetra, no to akurat ta mniejsza jest ok, w sensie M K, L-kę będę nosić pewnie pod, e, pod na swetry. Torebka z Zary, słuchajcie, ta wiśniowa, jak ja ją pamiętam kupowałam, już nie wiem kiedy to było, ale dawno, to pierwsze co pomyślałam, że hmm, może ją oddam, bo taki kolor nie będę nosić i tak dalej, a słuchajcie, to jest moja jedna z ulubionych torebek, ja ją bardzo często noszę, może nie do pracy, bo do pracy lubię shopery, jak wiecie, ale ogólnie z takich mniejszych, to, mniejszych toreb, to ja ją tak, słuchajcie, uwielbiam, bo ja ogólnie nie mam za dużo torebek, natomiast ta jest po prostu, dbam o nią i mam nadzieję, że będzie ze mną jak najdłużej, bo nie dość, że jest sama w sobie bardzo ładna, to jeszcze ten kolor jest taki właśnie, o jak jestem tak ubrana, to on idealnie pasuje, także do tego mam spodnie z wysokim stanem, te z Reserved, te z prostą nogawką i do tego Reeboki, także słuchajcie, nic takiego niewymyślnego, po prostu ubrałam się tak, żeby mi było wygodnie. No kureczko mała, co ty tak tutaj leżysz? Kurko! Ty zostajesz, zaś ci muzyczkę włączę, żeby coś ci tutaj leciało, jak będziesz sama, żeby ci smutno nie było. Franuleczko. W ogóle słuchajcie, tak siedziałam, a już jest godzina teraz prawie w pół do drugiej. Ja tak siedziałam, dlatego że Ewa miała live'a dzisiaj. E, staram się co niedzielę oglądać jej live'y, bo bardzo lubię. Ewa Kosmetyczny Koktajl. I słuchajcie, ten live był taki długi, bo ona czyściła szafę, sprzątała i tam wyrzucała różne rzeczy. I niby jej styl jest taki bardzo, bym powiedziała, podobny do mojego. Ona lubi takie stonowane rzeczy i ciągle nosi to samo, tak jak ja. To jakoś tak fajnie mi się oglądało, nie wiem, lubię takie, no bo ale to dlatego, że to jest mój styl. No pewnie niektóre dziewczyny by pomyślały, Boże, jaka nuda, no bo tam nic nie ma, ale w mojej szafie też nic nie ma, także słuchajcie, no widzicie jakie kolory. No, takie jakie lubię, także słuchajcie, uciekam w takim razie. O, i dzisiaj założyłam sobie złoty zegarek, dawno go nie miałam, więc stwierdziłam, że ja lubię połączenie złota z szarym, tak jak lubię połączenia szara z, szarego z brązem, także dzisiaj złoty zegarek i uciekam, słuchajcie. Dzięki wielkie za oglądanie i serdecznie zapraszam na kolejnego vloga. Do zobaczenia, hej!